Ich wyniki obecnie wyglądają tak, że wygraliśmy 8-0 z Brentford jak na razie. Teraz gramy z Olimpikiem Marsylią i powiem wam, jak będzie po meczu.
Pięknie nam to się zaczyna, państwa!
Grzesiek Krychowiak
Minął tam obrońcę Krychowiak, po czym odegrał piłkę. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić.
strzela bramkę. Później żółtą kartkę zrobił Arek Milik.
I co? I jest żółta Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie.
Później Josue sfaulował jakiegoś typa.
Pięknie się złożył do tej nożyc.
Później niestety straciliśmy bramkę
Takie gole można oglądać raz po raz. Naprawdę, zasłużone brawa.
po błędzie w obronie.
No, rzadko mamy okazję oglądać taki popis umiejętności. O takiej bramce nożycami marzy chyba każdy.
Mamy 1-1, no niestety. Ale pamiętajmy, że mecz z Brentford wygraliśmy 8-0. Ale chwilę później Ronaldo trafił do siatki i to z jakim impetem.
Przyjrzyjmy się ponownie, jak Cristiano Ronaldo poradził sobie z obrońcą. Ręce same składają się do oklasku. A Cristiano Ronaldo uderzył precyzyjnie przy bliższym słupku, praktycznie nie do obrony.
Patrzcie, ile bramek ma Ronaldo. 7 w 3 meczach. I koniec pierwszej połowy.
I to druga bramka tego zawodnika.
Później Ronaldo po raz kolejny trafił do siatki.
Zatem, mili państwo, mamy dublet w dzisiejszym meczu. Tą kartkę.
Później Josue solo takie dno typa, że dostał żółtą kartkę.
No tak, widzimy kartkę, ale też chyba trudno mieć o to pretensje, prawda?
No rzeczywiście, decyzje sędziowskie i tak były wcześniej wyrozumiałe, ale ile można dawać ostatnich szans, prawda? Cóż, bramka zapadła.
Mamy rzut wolny.
Sędziowie
Teraz musi się uspokoić, bo przy kolejnym wyleci z boiska.
Wykonuje Cristiano Ronaldo? Nie, nie, nie. A jednak tak, bo nie da się zmienić. Ja bym zmienił na Milika. No, ale rzut wolny, z którego nic nie wyszło. Teraz bramkę trafił Florian Wirtz.
powiększają teraz przewagę do 3 goli. Wydaje się, że emocje na dzisiaj nam się skończyły.
Później doszło roszad w składzie i za Simona Kjaera wszedł Chiellini, za Krychę wszedł Wszołek, za Modricia wszedł Maddison, no i za Josue wszedł oczywiście Rabiot. Później żółtą kartkę otrzymał Simon Kjaer.
Wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. Jak sądzisz? Sędzia chyba tu nie przesadza.
Żółta kartka to chyba...
I później bramkę kolejną już trafił Florian Wirtz. Później sędzia zakończył mecz.
Warszawa wygrywa ten mecz.
Nie było chyba dzisiaj momentu, w którym w drużynie pojawiłaby się choćby iskierka zwątpienia w końcowe zwycięstwo.
Kosta Runjaić.
Imponuje formą, prawda?
Zalicza dziś fantastyczny występ. Z pewnością był to główny czynnik wygranej tego zespołu. Każdy chciałby mieć kogoś takiego w swojej drużynie.
Bo ogólnie Robert Lewandowski w pierwszym meczu dostał kontuzję. Zaczynamy ligę, proszę Państwa, od meczu z Radomiakiem. A i no nie powiedziałem wam. <laughs> No, cała polska liga jest pozalewana najlepszymi piłkarzami ze świata, bo poprzenosiłem ich do polskiej ligi i każdy klub ma zarąbistych piłkarzy. Legia ma 5 gwiazdek. Radomiak ma chyba 4,5. Przedmeczowy raport wykazał, że u nich na bramce będzie stał Alisson Becker, w obronie Abramowicz, Cestor, Rossi, Jakubik, w pomocy Donis, Leandro, Kaput i Machado oraz Miller, a w napadzie Arnautowicz. Na ławce siedzi Bułka, Pasalic, Horta, Luis Alberto, Henrique i Helder Sa i Cichocki. W drugiej minucie Cristiano Ronaldo strzela bramkę. Co zrobił Alisson? Proszę.
Miała trzustkę 3,5 tysiąca czegoś tam, a powinno być 200. Ma zapalenie bardzo ostre trzustki. Możliwe, że robię.
Wyrównał Arnautowicz.
To dziwne, że znalazł ten sztandar.
Strzela bramkę Manuelowi Neuerowi.
Sztandaru nie wiadomo, gdzie znalazł.
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej?
No szmatka bym powiedział, no nie wiem.
Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
W pomniku którym? Marynarzy?
Tak.
On go kurwa nie znalazł.
Gol Florian Wirtz.
No co robisz?
Ależ brama.
Co robisz? No.
Ogólnie przed tym golem było wiele niewykorzystanych sytuacji, wiele Alisson bronił. No i teraz, która to minuta?
Wszystko coś jest?
Nie wiem, co to jest.
Mamy gol Floriana Wirtza
Czy to
w 18 minucie.
Żona okazja.
Później Wirtz, nie wiem jak to zmarnował.
Miał szansę podwyższyć wynik, zwiększyć margines bezpieczeństwa, ale pudło!
Bo się
Później Milik zmarnował sytuację.
Wtedy nie wdrożyła żadnego leczenia w związku z tym.
Później Milik nie trafił takiej sytuacji.
Jakieś rokowania?
Można sobie już nie wiesz, kurwa na końcu języka powiedzieć, że
Ma wszystko, żeby zostać klubową legendą. Jeśli będzie zasuwał na treningach i soczówka nie uderzy mu do głowy, będą mieli z niego dużo pożytku.
Później sędzia zakończył pierwszą połowę.
Kierują się do szatni.
No tak, wcześniej też była Mówiła Ewa, że może sobie
Trzema golami.
Cristiano Ronaldo, gol.
Tu chyba nikt ich dzisiaj nie powstrzyma.
kurwa
Ależ on ma petę w nodze.
I uwaga
Alisson tu nie ma podjazdu. Alisson nie spodziewał się, że w polskiej lidze będzie miał tak trudno. <laughs> Florian Wirtz, 2 minuty później gol.
Znowu gol! Zatem 4 bramki przewagi.
Ile ten Wirtz już nastrzelał?
Co się czujesz?
Piękna brama.
Dobrze, to jest teraz moja wyższa.
Ależ bramka! Na powtórce widzimy, jak potężne było to uderzenie. Włożenie tak dużo siły w ten strzał było ryzykowne, ale opłaciło się.
Jesteś
Reakcja menedżera mówi sama za siebie. Plan zrealizowany z nawiązką może...
Później Florian Wirtz zmarnował tą sytuację.
Powinien sobie poradzić, a tak próbuje.
Chciał uderzyć.
I mecz się zakończył.
Potrafią babuszy.
O, to by przyszedł do Wiktorii.